Chciałbym pokazać, jak możesz przesyłać pliki z urządzenia Vivo na VIVO V30. Zacznij od otwarcia sklepu Play i pobierz aplikację CodeCent. Gdy będzie gotowa, uruchom ją. Następnie dotknij opcji w obu aplikacjach do konfiguracji. Po pierwsze, zgadzam się i przyznaję. Następnie potwierdź. Kontynuuj i zezwól. W tym oknie aktualizacji wybierz i kliknij na ekranie swojego urządzenia. Teraz wybierz Wyślij w lewym dolnym rogu urządzenia Vivo, a obok Odbierz na dole V30. Również na Vivo, korzystając z wszystkich kategorii na górze, wybierz wszystkie pliki do wysłania. Zrobię to tylko z kilkoma na przykład. Następnie naciśnij Wyślij obok wybrane na dole. Rozumiem. Oto kilka wskazówek pojawią i zdecyduj, którą metodę połączenia chcesz użyć. Aby się połączyć, wpisz klucz, wprowadź klucz, wpisz numery i wybierz przycisk Odbierz. Aby zeskanować kod QR, użyj skanera nad przewodnikiem. Zamknij i dodaj. Zezwól na dostęp do kamery w oknie pop-up i skieruj ją na kod. Poczekaj. Jak widać, potem wszystkie moje pliki zostały pomyślnie wysłane. Dzięki. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobał Ci się film, zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj. Cześć!